Żołnierz strzelał na oślep przez dziurę w ścianie. Wokół niego eksplodował tynk i kurz. Ręce drżały mu, gdy ładował magazynek do karabinu, podczas gdy obok ginęli towarzysze rozszarpywani przez nazistowskie kule i odłamki. Na dole czołgi walczą o każdy centymetr ulicy, desperacko próbując zniszczyć maszynę do zabijania. Kilka mil dalej Adolf Hitler przebywał w podziemnym Führerbunkerze, chroniony przed walkami i czekający na armię widmo, która miała go uratować. To była bitwa, która zakończyła istnienie nazistowskich Niemiec. 16 kwietnia 1945 roku Armia Czerwona wprowadziła do Berlina ponad 2,5 miliona żołnierzy. Wzdłuż brzegów rzeki czekali, by uderzyć na upadający Reich. Wśród tłumu był sierżant Iwan Pietrowicz. Leżał w mokrej trawie na wschodnim brzegu Odry, otoczony ciężką, niemal namacalną ciszą. Po raz trzeci sprawdził magazynek, przesuwając kciukiem po zimnych łuskach, próbując utrzymać pustkę w umyśle. Do Sowietów dołączyło prawie 200 tysięcy polskich żołnierzy, ludzi takich jak szeregowy Wojciech Nowak, którzy przedarli się ze wschodu. Nagle, dokładnie o 3:00 nad ranem, niebo rozdarło się, wystrzelono flarę sygnałową i ponad 40 tysięcy dział moździerzy oraz wyrzutni rakiet otworzyło ogień. Ogłuszający dźwięk i fala uderzeniowa dotknęły wszystkich niemieckich żołnierzy. Wzgórza Silo, ostatnia naturalna linia obrony przed Berlinem, natychmiast zamieniły się w masę ognia i wzburzonej ziemi. W ciągu zaledwie pierwszych 20 minut ponad milion pocisków uderzyło w niemieckie pozycje. Radzieccy dowódcy skierowali 140 silnych reflektorów przeciwlotniczych na niemieckie linie. Plan miał oślepić wrogich artylerzystów światłem, lecz gdy Iwan i tysiące żołnierzy ruszyli naprzód, szybko obróciło się to przeciwko nim. Dym po ostrzale był zbyt gęsty, a światło odbijało się od niego. Nacierający radzieccy żołnierze byli dobrze widoczni, a wzgórza Silo zamieniły się w cmentarz z głęboko okopanymi Niemcami. Przewidując atak z ocalałych betonowych bunkrów, rozległ się ogień karabinów maszynowych. Iwan patrzył, jak czołgi T-34 eksplodują, a wieże odrywają się po trafieniu z dział 88 mm. Widział, jak ludzie znikają w chmurach czerwonej mgły na północy. Wojciech i Pierwsza Armia Polska ruszyli w stronę niemieckiej stolicy. Przekroczyli rzekę pod silnym ostrzałem moździerzowym, gdy ich mosty pontonowe rozpadały się od wybuchów. Ale jakoś udało im się przedostać, szturmując niemieckie pozycje dla Polaków. Każdy krok w stronę Berlina przybliżał sprawiedliwość. 19 kwietnia linia została przełamana, a dziewiąta armia niemiecka okrążona i uwięziona w lasach Halbe. 20 kwietnia przypadały 56. urodziny Adolfa Hitlera. W bunkrze było nerwowo. Kompleks był labiryntem małych betonowych pomieszczeń, głęboko ukrytych pod kancelarią Rzeszy i jej ogrodami. Adolf Hitler po raz ostatni publicznie pojawił się, wychodząc po schodach do ogrodu kancelarii.
Dawniej zadbany ogród był teraz pełen kraterów, zniszczonych posągów i powykręcanych drzew, będących skutkiem nalotów alianckich. W zrujnowanym ogrodzie czekał szereg chłopców z Hitlerjugend, gotowych odebrać krzyż żelazny z drżącej dłoni Führera. Ci dzieci byli obrońcami Rzeszy, dowodząc, że potężna Wehrmacht została niemal całkowicie zredukowana. Hitler szedł wzdłuż szeregu w szarym płaszczu, ściskał dłonie, szczypał w policzki i poklepywał po ramionach. Próbował sprawiać wrażenie silnego, niezwyciężonego przywódcy znanego z kronik filmowych, ale kamery uchwyciły niezaprzeczalną prawdę. Był złamanym człowiekiem, który chodził z wyraźnie pochyloną sylwetką, ciągnąc za sobą lewą nogę. Jego prawa ręka tak mocno drżała, że musiał ją ukrywać za plecami lub ściskać drugą, by to zamaskować. Mruczał chłopcom, że Berlin zostanie niemiecki i że są przyszłością. Gdy się odwrócił i schodził ze schodów, na centrum miasta spadły pierwsze radzieckie pociski. To był prezent urodzinowy Armii Czerwonej dla Führera. Tiergarten, park w centrum miasta, eksplodował gejzerami ziemi i drewna. W bunkrze zebrali się najwyżsi urzędnicy nazistowscy – Goebbels, Himmler i Göring. Lecz atmosfera była napięta. Hitler siedział prawie nie jedząc, z nieobecnym wzrokiem, gdy wspomniał o armii Wenka i kontrataku Steinera. Mówił o tych jednostkach wojskowych, jakby były potężnymi legionami, gotowymi zmieść Sowietów i przywrócić granice. Generał Krebs i pozostali patrzyli na swoje buty, pozwalając, by niezręczne milczenie wypełniało przerwy między tyradami. Znali prawdę. Steiner nie miał ludzi, a Wink walczył o życie, żeby utrzymać linię obrony. Do 22 kwietnia zaprzeczenie ustąpiło pod naporem rzeczywistości. Iwan i jego oddział dotarli na przedmieścia, walcząc wśród fabryk, stacji tramwajowych i bloków. Niezorganizowany opór był przez to jeszcze groźniejszy. Nie walczyli z żołnierzami, lecz z Volkssturm, starszymi mężczyznami ze strzelbami i pistoletami z pierwszej wojny oraz kobietami z granatami. Każde okno i piwnica mogły być zagrożeniem lub miejscem zasadzki. Iwan szybko zrozumiał, że ulice są śmiertelną pułapką, więc Sowieci zmienili taktykę i przestali tam walczyć. Przemieszczali się przez budynki, wysadzając dziury w ścianach, przechodząc z salonu do kuchni, do sypialni. Iwan był w jadalni, gdzie walczył, a na stole leżał niedokończony posiłek rodziny. Granaty ręczne i bagnety zniszczyły domową scenę w bunkrze, a sytuacja stała się poważna. Hitler z desperacją czekał na wieści o ataku generała Steinera, wierząc, że uratuje to Berlin. Postawił na to wszystko, opóźniając rozkazy ewakuacji i odmawiając pozwolenia dziewiątej armii na odwrót. Nadeszła wiadomość. Generał Krebs musiał przekazać, że Steiner nie rozpoczął ataku. Brakowało mu żołnierzy, paliwa i amunicji. W pokoju panowała absolutna cisza, jakby wyssano powietrze, aż w końcu nastąpiła eksplozja. Hitler nie tylko się zdenerwował, on się rozpadł, uderzył pięścią w ciężki drewniany stół, rozrzucając ołówki i mapy. Krzyczał, że go zdradzono. Nazywał generałów tchórzami, zdrajcami i nieudacznikami.
Jego głos załamał się, przechodząc od przerażającego ryku do żałosnego szlochu. Wygłaszając tyradę o zawodzie narodem niemieckim i kłamstwie armii, wojna była już przegrana. Personel stał nieruchomo, nie patrząc na niego, a sekretarki za drzwiami, Traudel, Junge i inne, słyszały każde słowo. Przez cienkie drewno opadł na swoje krzesło, wyglądając na małego, pokonanego i niesamowicie starego. Powiedział, że każdy może odejść, ale on zostanie w Berlinie i tam spotka swój los w ruinach stolicy. Tej nocy rozpoczął się eksodus, gdy szczury uciekały z tonącego okrętu. Wysocy rangą urzędnicy spakowali swoje torby, załadowali samochody z kradzionymi skarbami i dokumentami i pędzili na lotnisko. Ale w bunkrze została dziwna, mroczna rodzina. Józef Goebbels, minister propagandy, sprowadził żonę i sześcioro dzieci do bunkra. Dzieci bawiły się w betonowych korytarzach, a ich śmiech odbijał się od ścian. Bunkier nazywały jaskinią. Bawiły się w gry z wartownikami, nie wiedząc, że człowiek zwany wujkiem Adolfem planował koniec wszystkiego. Wtedy Berlin był morzem ruin, a Sowieci i Polacy zdobywali go budynek po budynku, pokój po pokoju. Oddział Iwana nacierał na S-Bahn Ring, podwyższoną linię kolejki miejskiej otaczającą śródmieście. Niemcy zamienili dworce w twierdzę, zabijając okna i ustawiając karabiny maszynowe przy kasach. Iwan dał znak oddziałowi, by sprawdzili rogi podczas szturmu na dom towarowy przy Alexanderplatz. Wnętrze było surrealistyczne. Powalone wybuchem manekiny przypominały zwłoki, ich plastikowe kończyny powykręcane pod dziwnymi kątami. Seria z karabinu z ruchomych schodów rozbiła szklane gabloty. Iwan schował się za ladą z kosmetykami, szukając osłony. Walczyli przez dział bielizny i kuchenny. Użyli miotaczy ognia, żeby oczyścić górne piętra. Strumienie płynnego ognia rozświetlały ciemne zakamarki, a żar był tak intensywny, że parzył skórę nawet z drugiego końca pokoju. Wojciech i polskie oddziały atakowały od północy w kierunku Tiergarten, walcząc z resztkami dywizji pancernej SS. Tygrysy królewskie stały w zaułkach, wykorzystując wąskie uliczki do zasadzek. Dywizja Wojciecha bez ciężkich czołgów stosowała taktykę niszczycieli czołgów. Biegali po schodach zrujnowanego mieszkania, wychodzili na balkon i zrzucali granaty na cienki górny pancerz tygrysów. To była niebezpieczna praca. Jeden błąd lub zawahanie groziły śmiercią, lecz Wojciech wiedział, że warto. Kiedy polska flaga została wzniesiona nad zdobytymi budynkami w całym mieście, nie było prądu ani wody, infrastruktura i rury były zniszczone przez bomby, a jedzenia brakowało. Zdesperowane kobiety wybiegały na ulicę podczas przerw w ostrzale, żeby odciąć mięso z martwych koni, ryzykując ostrzał snajperów tylko po to, by nakarmić swoje rodziny. Do 28 kwietnia Führerbunker był odizolowany, poza słabym, zakłóconym łączem radiowym. Hitler przechadzał się po korytarzach, powłócząc nogami, czekając na cud, który nie nadchodził. Adiutant ostrożnie podał mu kartkę. Raport od Reutera.
Heinrich Himmler, szef SS i architekt państwa terroru, którego Hitler nazywał wiernym, próbował negocjować kapitulację z aliantami zachodnimi. Próbował się uratować, proponując oddanie Niemiec Amerykanom i Brytyjczykom. Hitler zbladł i znieruchomiał. Göring wcześniej próbował przejąć władzę. Himmler miał być prawdziwym wyznawcą. Jeśli Himmler był zdrajcą, któremu ufano, to czy wszyscy byli przeciwko niemu? Hitler zwrócił się do Hermana Figelina, przedstawiciela Himmlera w bunkrze i szwagra Ewy Braun. Figelin próbował uciec z miasta w cywilnych ubraniach z torbą pieniędzy i biżuterii, lecz został schwytany. Hitler kazał zaprowadzić Figelina do ogrodu kancelarii i ustawić go pod ścianą. To była gangsterska egzekucja, akt przemocy człowieka, który stracił kontrolę nad imperium. Padły strzały zagłuszone hukiem artylerii, a zdrada wzbudziła zwątpienie w umyśle Hitlera. Himmler dostarczył kapsułki z cyjankiem na wypadek desperackiej sytuacji, lecz teraz miał wątpliwości co do ich autentyczności. Czy to był podstęp i środek nasenny, by go odurzyć, schwytać i zamknąć w klatce w Moskwie? Musiał się upewnić, więc potrzebował królika doświadczalnego. Spojrzał na ukochanego owczarka niemieckiego, Blondiego. Pies był jednym z nielicznych stworzeń, na których mu zależało. Wydał rozkaz opiekunowi psa, Fritzu Torno. Nie mogąc patrzeć, Hitler wyszedł. Po chwili Blondi dostał drgawek i upadł w łazience. Hitler cieszył się, że trucizna była prawdziwa, a droga ucieczki zabezpieczona. Wpatrywał się w wierne zwierzę leżące bez ruchu na zimnych kafelkach, po czym odszedł bez słowa i po chwili się załamał. Do 29 kwietnia Sowieci szykowali się do ataku na Reichstag, ale żeby się tam dostać, musieli przekroczyć rzekę Sprewę i zdobyć most Motka. Ten most był wąskim gardłem, silnie ufortyfikowaną barykadą z żelaza i kamienia, którą Niemcy zablokowali tramwajami, drutem kolczastym i materiałami wybuchowymi. Oddział Iwana należał do pierwszej fali. Nocą niebo rozjaśniał ogień płonących budynków. Powietrze wypełniał ryk organów Stalina, rakiet Katiusza. Rzucili się do ataku na most, ale to była rzeź. Niemieckie karabiny maszynowe po drugiej stronie ostrzeliwały most, a ludzie padali, wpadając do zimnej wody Szprewy. Na dole Iwan przedzierał się przez wrak tramwaju, kule świstały obok, a on strzelał z rozgrzanego do czerwoności pistoletu maszynowego. Przepychali się centymetr po centymetrze, tworząc przyczółek w dzielnicy dyplomatycznej. Ich kolejnym celem było Ministerstwo Spraw Wewnętrznych. Powszechnie znany jako Dom Himmlera, był to ogromny, rozległy budynek rządowy, labirynt biur i korytarzy. Walka o Ministerstwo Spraw Wewnętrznych była brutalna. Sowieci i SS walczyli w każdym pokoju, rzucając granaty przez naświetla i strzelając przez podłogi. Iwan trafił do dużego gabinetu z książkami prawniczymi, gdzie oficer SS zaatakował go nożem. Iwan nie zdążył przeładować, więc uderzył mężczyznę ciężką drewnianą kolbą w szczękę. Szarpali się na podłodze, turlając się po rozbitym szkle i rozlanym atramencie, aż Iwanowi udało się wyciągnąć nóż. Oficer SS desperacko zadrapał twarz Iwana bez skutku.
Iwan wbił ostrze z odgłosem obrzydzenia. To szybko się skończyło. Leżał, łapiąc oddech, po czym kazano mu iść i zabezpieczyć dach. Gdy Iwan walczył o życie w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych, w bunkrze rozgrywała się surrealistyczna scena. Sowieci byli mniej niż milę stąd. Na zewnątrz rozlegały się strzały i eksplozje wstrząsające ścianami. Adolf Hitler zdecydował, że nadszedł czas, by uporządkować swoje sprawy i podyktował swój ostatni testament swojej sekretarce, Traudl Junge. W sali konferencyjnej, gdzie za każdym razem, gdy pocisk uderzał, z sufitu sypał się kurz, wygłosił swoją ostatnią tyradę. Nie przyjął odpowiedzialności ani nie przyznał się do błędu. Obwinił Żydów, generałów i Niemców, że nie wsparli wystarczająco jego wizji. Potem zrobił coś, co zszokowało personel. Zdecydował się wziąć ślub. Ewa Braun przez lata była jego tajną towarzyszką, ukrywaną przed opinią publiczną. Walter Wagner, lokalny radny miejski niższego szczebla, walczył w pobliżu w Volkssturmie. Został wyciągnięty z okopu, oszołomiony, pokryty kurzem i przerażony, i przyprowadzony do bunkra, aby przeprowadzić ceremonię. W małym pokoju map Hitler i Ewa stali razem, a Goebbels i Bormann byli świadkami. Podpisali akt małżeństwa. Ewa napisała Ewa Braun, skreśliła B i poprawiła na Ewa Hitler. Później odbyło się małe przyjęcie w korytarzu bunkra z szampanem i kanapkami, lecz nikt się nie uśmiechał. 30 kwietnia o świcie nad dachem Reichstagu unosił się dym. Zamurowane okna zamieniły budynek w twierdzę. To było symboliczne serce III Rzeszy. Iwan patrzył na nie przez lornetkę z okien Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. To był cel, koniec drogi, otwarty teren przed Reichstagiem na Königsplatz był strefą śmierci, zalaną wodą z pękniętych rur i poprzecinaną okopami. Po prawej była opera Krolla pełna snajperów, a za nią ogromna wieża przeciwlotnicza w zoo. 128 mm działa przeciwlotnicze opuszczono, by strzelały bezpośrednio do sowieckiej piechoty. Sowiecka artyleria otworzyła ogień z wielu dział, koncentrując ostrzał na budynku, aż jego front zaczął się rozpadać. Następnie ruszyła piechota. Iwan biegł, buty grzęzły w błocie, wokół padali ludzie. Pociski z wieży przeciwlotniczej ścinały ludzi, a powietrze pełne było odłamków. Iwan wskoczył do rowu przeciwczołgowego, a woda wokół niego zrobiła się czerwona. Dotarli do schodów i wysadzili drzwi granatami. Walka przeniosła się do wnętrza, zmieniając w brutalną walkę wręcz. Walczyli na korytarzach, w sali zgromadzeń i piwnicy. Powietrze gęstniało od dymu i krzyków ludzi walczących nożami, saperkami i pięściami. Iwan ukrył się za bezgłowym marmurowym posągiem. Niemiecki żołnierz pojawił się na balkonie, więc Iwan zaczął strzelać na oślep. Niemiec spadł przez balustradę na marmurową podłogę. Ruszyli schodami na dach. 30 kwietnia wieczorem radzieccy zwiadowcy dotarli na szczyt. Kopuła była skręconym szkieletem ze stali i szkła, otwartym na niebo. Pod ostrzałem doczołgali się do krawędzi parapetu. Tam rozwinęli sztandar.
Czerwona flaga z sierpem i młotem powiewała na tle zadymionego nieba, a żołnierze wiwatowali. To był sygnał. Powiewająca nad Reichstagiem flaga symbolizowała koniec nazistowskich Niemiec, gdy czerwony sztandar wciąż tam trzepotał. Atmosfera w bunkrze się zmieniła. Było popołudnie, 30 kwietnia, Adolf Hitler zjadł swój ostatni posiłek. Prosty obiad ze spaghetti z lekkim sosem pomidorowym, ze swoimi sekretarkami, będąc spokojny i niemal nieobecny. Wiedział, że Rosjanie są blisko, a jeśli go złapią, zamkną go w klatce i pokażą w Moskwie. Nie zamierzał do tego dopuścić. Skończył jeść i zebrał współpracowników na korytarzu. Magda Goebbels z zaczerwienionymi i opuchniętymi oczami podbiegła do niego i padła na kolana, błagając go po raz ostatni, by opuścił miasto i spróbował uciec. Adolf Hitler spojrzał na nią zimno i powoli pokręcił głową. Zwrócił się do kamerdynera Heinza Linge i adiutanta SS Otto Günscha, wydając im ciche polecenie. Nie chciał zostawić śladu swoich szczątków, by Stalin ich nie odnalazł. Następnie on i Ewa Braun odwrócili się od grupy i ruszyli w stronę ciężkich stalowych drzwi jego prywatnego gabinetu. Ciężkie drzwi zatrzasnęły się z metalicznym dźwiękiem. Za nimi zamek zatrzasnął się metalicznie. 1 maja stał się drugim. Nieustanny ostrzał, który trwał przez tygodnie, zaczął słabnąć. Iwan Pietrowicz kucał za gruzami niedaleko bramy brandenburskiej, czekając na rozkaz do ataku. Ściskał swój karabin, dzwoniło mu w uszach, czekając na kolejny ostrzał. Ten jednak nie nastąpił. Zamiast tego przez ruiny przejeżdżała ciężarówka z głośnikiem, z którego rozległ się głos. Był to niemiecki głos, brzmiący na zmęczonego i załamanego. Generał Weidling rozkazuje natychmiastowe zaprzestanie wszelkiego oporu. Iwan spojrzał na swoich towarzyszy. Byli brudni, wyczerpani, wychudzeni, bez wiwatów. Powoli wstawali i ostrożnie się rozglądali. Niemiecki opór wychodził z piwnic w tunelach metra, nie strzelając, lecz z podniesionymi rękami. Niemieccy żołnierze, często młodzi chłopcy, rzucali karabiny na stosy na ulicy. Wojciech ze swoim oddziałem obserwował w pobliżu Tiergarten wychodzących z posterunku dowodzenia oficerów. Biały materiał na kiju powiewał nad nimi. Walka się skończyła. Wspiął się na kolumnę zwycięstwa, ogromny pomnik niemieckiej chwały wojskowej, teraz naznaczony śladami wojny. Wojciech niósł polską flagę. Wspiął się obok śladów po kulach i brązowych płaskorzeźb, a na szczycie przywiązał ją do poręczy. Spojrzał na zrujnowaną stolicę, nie odczuwał radości, tylko ulgę. Jednak wszystkich wciąż dręczyło jedno pytanie. Wszyscy, żołnierze, dowódcy i świat pytali, gdzie był Hitler? Wśród żołnierzy plotki szybko się rozprzestrzeniały. Niektórzy twierdzili, że uciekł okrętem podwodnym do Ameryki Południowej, inni, że zginął na froncie. Stalin żądał wyjaśnień. Radzieccy oficerowie wywiadu, jednostki SME, RSH, przedzierali się przez świętujące tłumy, ponieważ nie interesowała ich kapitulacja. Zamiast tego pędzili w stronę Kancelarii Rzeszy. Kancelaria była zrujnowaną skorupą.
Radzieccy żołnierze ostrożnie przechodzili przez gruzy, mijając meble i rozbite żyrandole, aż dotarli do wejścia do podziemnego kompleksu. Schodząc do bunkra, powietrze było gęste, przesiąknięte zapachem diesla i czymś słodszym, bardziej mdlącym zapachem migdałów. Żołnierze przechodzili przez pokoje. Latarki rozświetlały ciemność, ujawniając sceny grozy ostatnich godzin w kwaterach Goebbelsa. Odnaleziono ciała dzieci, rodziców nie było. Generałowie Krebs i Bergdorf zostali znalezieni martwi w sali konferencyjnej. Popełnili samobójstwo, by uniknąć niewoli. To miejsce wyglądało jak grobowiec, lecz brakowało głównej nagrody. Gabinet i prywatne kwatery były puste. Na sofie była krew, lecz brakowało ciała. Oficerowie wywiadu przesłuchiwali ocalałych mechaników i strażników, zbyt przerażonych, by uciec. Wskazując w stronę ogrodu, oficerowie pobiegli po schodach do wyjścia ewakuacyjnego i wyszli do ogrodu kancelarii. Ziemia była zniszczona przez ostrzał, pełna błota i lejów po bombach. Zaczęli przeszukiwać teren w deszczu i wkrótce niedaleko wyjścia z bunkra jeden z żołnierzy zauważył naruszoną ziemię, ślady ognia, spaloną ziemię, zwęgloną tkaninę i zapach benzyny w leju po pocisku. Zaczęli kopać. Europa leżała w ruinie, odbudowa miała trwać dekady, a blizny pozostać na lata. W maju 1945 roku działa ucichły, obozy wyzwolono, koszmar dobiegł końca.